Obecny!
Obecny, a nas tutaj doszły słuchy, żeście zdezertowali, co? Dezerter, tak się znalazł.
Nic podobnego.
Do, dokumenty okazać proszę.
Ja pilnuję armii austriackiej swojej rodzimej.
Należymy się w służbie jeszcze trzecia.
Bardzo miło, bardzo miło. Jej.
Frajtrze Kania Kaniowski. Oznajmiam wam, że Franciszek Józef Pierwszy z Bożej łaski cesarz Austrii, apostolski król Węgier, król Czech, Dalmacji, Chorwacji, Slawonii, Galicji i Lodomerii, król Jerozolimy, et cetera, et cetera. Na wniosek dowództwa C K Twierdzy Przemyśl nadaje frajtrowi Kani Kaniowskiemu, wel Markowi Kondratowi, honorowy tytuł naczelnego dostawcy wina obrońcom Twierdzy Przemyśl. W imieniu żołnierzy C K stacjonujących w Twierdzy Przemyśl dziękujemy za umożliwienie zaopatrzenia w szlachetne trunki, które podnoszą ducha bojowego i zdolność obronną garnizonu.
Piękne dzięki.
Odpowiada się ku chwale Najjaśniejszego Pana.
No coś fantastycznego. Piękne dzięki.
Przepustka.
Ku chwale ojczyzny.
Ku chwale Franciszka Józefa.
Naj... Franciszka Józefa Najjaśniejszego Pana.
To jeszcze nie wszystko. Kania Kaniowski, dostaniecie przepustkę na czasowe przebywanie twierdzy Przemyśl. Proszę wpisać swoje dane osobowe, nazwisko, imię, grupę krwi. Jak nie wiecie, jaka jest grupa krwi, proszę pisać C D całkiem do dupy. I tak jak tutaj piszę, okazywać na żądanie żandarmerii fortecznej. Zrozumiano?
Tak jest! Piękne dzięki. Ku chwale Najjaśniejszego Pana.
Niech żyje.
Gratulujemy jeszcze raz. Mamy jeszcze jedną prośbę. Na szybie. Bardzo prosimy. Ja, może ja posłużę plecami.
Dzięki. Gotter Halde, Gotter Schütze.
Tak.
A gdzie chude jest? <laughs>
Wyszedł na taras.
Przyjdzie zaraz. Przyjdzie zaraz.